Funkcja f przyporządkowuje każdej liczbie naturalnej większej od jeden jej największy dzielnik będący liczbą pierwszą, który zapis jest fałszywy. Na początku wyznaczymy dzielniki poszczególnych liczb występujących w zadaniu, a później wartości funkcji od podanych liczb. Jak wyznaczamy dzielniki liczby dwadzieścia dwa? Najmniejszy dzielnik to jest jeden, największy dwadzieścia dwa. Później sprawdzamy, czy za jedynką to dwójka jest dzielnikiem. Ok, więc dwójka przez co musi się pomnożyć, żeby wyszło dwadzieścia dwa? Przez jedenaście. I tutaj myślę, że widzisz, że już nie ma żadnych dzielników, bo jak będziemy sprawdzać trójkę, czwórkę, piątkę, szóstkę, siódemkę, ósemkę, dziewiątkę, dziesiątkę, to dojdziemy w końcu do jedenastki, którą tu już zapisaliśmy. Więc mamy tutaj wszystkie dzielniki. Przejdźmy do dzielników liczby dwadzieścia osiem. dwadzieścia osiem dzieli się przez jeden i przez dwadzieścia osiem. jeden razy dwadzieścia osiem to dwadzieścia osiem. Sprawdzamy kolejną liczbę. dwa na pewno jest dzielnikiem dwudziestu ośmiu i dwadzieścia osiem e, podzielić na dwa to czternaście. Więc od końca kolejny duży dzielnik to liczba czternaście. dwa razy czternaście to dwadzieścia osiem. Sprawdzamy, czy liczba trzy jest dzielnikiem. No trzy nie, prawda? Z tabliczki mnożenia wiemy, że nie da się pomnożyć. No to teraz cztery. cztery jest, bo cztery razy siedem to dwadzieścia osiem. No i teraz sprawdzamy wszystkie te liczby od czwórki do siódemki. pięć nie, sześć nie, no i siedem już jest, więc to są wszystkie dzielniki ułożone od najmniejszego do największego. Teraz dzielniki liczby dwadzieścia jeden to jeden i dwadzieścia jeden. Na dwa się nie dzieli, trzy razy siedem. No i wiemy, że już więcej dzielników nie ma, więc tak zostawiamy. Dzielniki liczby dwadzieścia pięć to jeden, dwadzieścia pięć. No i pięć razy pięć to dwadzieścia pięć. Mamy tylko tyle dzielników. Ok. Teraz w zadaniu jest mowa o liczbach pierwszych. Pamiętasz, że jedynka nie jest liczbą pierwszą. Liczby pierwsze to są takie, które mają dwa dzielniki. jeden i samą siebie. Wypiszę kilka przykładowych liczb pierwszych. To dwa, trzy, cztery, nie. Skreślę. Piątka, ok. Szóstka ma zbyt dużo dzielników. E, e, zauważ, siódemka jest ok, ponieważ siódemka dzieli się przez jeden i przez samą siebie. No i tak dalej. E, więc szukamy teraz największego dzielnika będącego liczbą pierwszą.
Podkreślę może tutaj liczby pierwsze. Jedynka nie jest liczbą pierwszą, dwójka i jedenastka są liczbami pierwszymi. A nam chodzi o zaznaczenie tej największej liczby pierwszej. Stąd tutaj już wstawię wartość jedenaście. Tutaj podkreślam liczby pierwsze. dwa, siedem i koniec, więc siódemka jest tą największą liczbą pierwszą. Zapisuję siedem. Tutaj liczba pierwsza to trzy i siedem, więc siódemka będzie liczbą tutaj pierwszą. Ok, no tutaj tylko piątka jest liczbą pierwszą, więc zapiszę pięć. Teraz wpisujemy wartości podanych funkcji. F od dwudziestu dwóch to jest jedenaście i powinno być większe od wartości funkcji z liczby dwadzieścia osiem. To jest siedem. Więc tu jest prawda, napiszę P. F od dwudziestu jeden to jest siedem, a od dwudziestu ośmiu, wartość funkcji z dwudziestu ośmiu to też jest siedem, więc tu jest P, prawda. F od dwudziestu pięciu to jest pięć, czy jest mniejsze od dziesięciu? Jest, więc napiszemy tutaj P prawdę. F od dwudziestu ośmiu to jest siedem, jest większe od dziewięciu. Widzimy, że jest to jedyne zdanie fałszywe, stąd zaznaczymy D.